Po najtańsze monety zapraszam na stronę fifacoins.de. Dodatkowo jeśli przy zamówieniu podasz hasło Goldzor, otrzymasz niespodziankę. Link znajduje się w opisie. Zapraszam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery z Southamptonem. Nim jednak zaczniemy, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na fanpage FIFA Tryb Kariery, gdzie dowiecie się wielu ciekawostek właśnie odnośnie tego trybu. Wszelkie linki macie w opisie, a tymczasem przejdźmy do odcinka. Rozpoczynamy więc odcinek numer 24. Dzisiaj przede wszystkim dwa bardzo ważne spotkania z Manchesterem United, czyli z jedną z najlepszych drużyn świata, a zdecydowanie obecnie najlepszą w BPL, bo Chelsea no mocno spuściło z tonu i to nie jest już ta Chelsea z poprzedniego sezonu, więc pierwsze spotkanie z Manchesterem przyszło nam w Pucharze Capital One, drugie będzie w lidze, więc no byłoby pięknie, gdyby się tutaj dwa mecze udało wygrać, ale jak będzie, przekonamy się już za chwilę. Gramy pierwszy mecz w Pucharze Capital One, no i pierwsza akcja należy do nas, minuta 8, piłkę po lewej stronie ma Mané, podaje do Muriela, Muriel szuka sobie tutaj miejsca, Muriel postanawia sam jednak zrobić tą akcję, genialny zwód do środka, uderza technicznie i to jest genialna bramka Kolumbijczyka, no on nas przyzwyczaił do ładnych i ważnych bramek, no i zrobił to samo w tym momencie, bardzo ładna bramka dająca nam prowadzenie już w minucie 8, minuta 78. Więc dokładnie 70 minut później. Tak długo Manchester musiał czekać na bramkę wyrównującą, no ale niestety udało im się. Wayne Rooney doprowadził do wyrównania. Jednakże my bardzo szybko tutaj rzuciliśmy się do ataku, no i już 2 minuty później mogliśmy się ponownie cieszyć z prowadzenia, bo Majuka po bardzo dobrej wrzutce tam Bellerina uderzył tę piłkę głową po długim rogu, no i tutaj bez szans był absolutnie goalkeeper Manchester United. 2-1 dla nas stało się faktem. 3 minuty później samodzielną akcję lewą stroną postanowił przeprowadzić Grimaldo, więc nasz lewy obrońca doszedł już do skraju linii pola karnego, dośrodkował. Tam znowu był Majuka, no i Majuka w przeciągu 3 minut zdobył dwie bramki, no i w tym momencie było już dla nas 3-1. No i chyba nikt nie wierzył już w to, że Manchester losy tego spotkania może jeszcze odwrócić, ale Manchester oczywiście rzucił się bardzo mocno do ataku. Van Persie, minuta 95. No i mamy bramkę za sprawą Arturo Vidala, no ale na nic więcej Manchester sobie w tym meczu nie mógł już pozwolić. Odpada Manchester United z pucharu Capital One, a dalej awansuje Southampton, więc pierwszy mecz z Manchesterem udało nam się wygrać w sposób naprawdę nice, bo przeważaliśmy tam, po prostu tam przeważaliśmy, no i zasłużona wygrana. Teraz jednak gramy w lidze. Warto jeszcze dodać, że w tym pucharze Capital One graliśmy w troszkę bardziej rezerwowym składzie, więc tym bardziej możemy się z tego cieszyć. Teraz wchodzimy w najsilniejszej jedenastce. No i zobaczymy, czy w lidze również uda nam się urwać punkty Manchesterowi United. Pierwsza akcja to już jest od razu dla nas bramka, więc lepiej po prostu rozpocząć się to nie mogło. Dośrodkowanie Dine. Tam był Majuka, który strzela trzecią bramkę w drugim spotkaniu z Manchesterem w tym sezonie. No i w tym momencie było dla nas oczywiście 1-0. Minuta 40 w ataku Manchester, podrażniony tym, że nie idzie im Southamptonem. Luke Shaw tutaj podaje do Blinda, ten do Vidala. Vidal próbował tutaj uderzyć, ale nie zaskoczyło to absolutnie Artura Boruca. Minuta 47. Davis bardzo ładnie się tutaj urwał obrońcom z prawej strony. Biega już do środka, dośrodkowuje strzał Muriela, ale bardzo szczęśliwie ta piłka jednak do bramki Manchesteru nie wpada. Minuta 76. Po prawej stronie pozwolił sobie na zabawę Rafael. Piłkę oczywiście stracił. Dostał tę piłkę Long, podał jeszcze do Tadicia, no i na środkowy pomocnik ofensywny podwyższył na 2-0 w minucie 76, więc Manchester na łopatkach, no totalnie im nie idzie Southamptonem. Przegrywa już 2-0. Co lepsze, w minucie 78 Tadic przejmuje piłkę, wybiega już sam na sam, więc sfaulował go tutaj Jones. No i Phil Jones obejrzy tutaj kartkę koloru czerwonego. Zasłużona czerwień dla Jonesa, więc Manchester będzie kończył to spotkanie jeszcze w dziesiątkę, więc 10 minut do końca. Gramy z przewagą jednego zawodnika, tutaj nic nam się po prostu stać nie mogło. Co lepsze, w minucie 88 sam na sam wyszedł Shane Long, no i to po prostu musi być bramka. Niestety David De Gea pokazał, jak genialnym bramkarzem jest, no i w tej sytuacji piłkę obronił. Tak czy siak, to spotkanie zakończyło się kolejną naszą wygraną. Wygrywamy 2-0 z Manchester United i no bardzo miło mi to powiedzieć, zostajemy liderem Barclays Premier League, więc to jest coś wielkiego, oby tak dalej. A tymczasem czas na ostatnie dzisiejsze spotkanie, które rozegramy dla odmiany w Lidze Mistrzów. Pierwsze spotkanie właśnie w tej Lidze Mistrzów wygraliśmy z Interem, a teraz czas na Villarreal. No i oby było przynajmniej tak dobrze jak z Interem. Gramy u siebie, więc tutaj 3 punkty. No po prostu trzeba zdobyć. Pierwsza akcja należy do nas. Duszan Tadić podaje bardzo ładną prostopadłą piłkę do Muriela. Ten genialnie przyjmuje, schodzi do środka, uderza, ale dobra tutaj interwencja jednak golkipera drużyny z Hiszpanii. Mamy jednak w tej sytuacji oczywiście rzut rożny, więc jest to zawsze jakieś tam zagrożenie. Do piłki podchodzi Rodriguez, będzie dośrodkowywał. Jest dośrodkowanie, piłkę tam wygrywa Shane Long, uderzenie, no i nie mam pojęcia, co zrobi tutaj golkiper Villarreal, no ale na nasze szczęście ta piłka do bramki wpadła i od minuty trzeciej już, więc bardzo szybko prowadziliśmy 1-0. Minuta 37 w ataku Grimaldo podaje do Longa, Long tutaj genialnie piłkę przyjmuje, uderza, ale tym razem golkiper tę piłkę wybronił. Minuta 48, znowu my w ataku, Isgrove, bardzo ładne zagranie piętką do Longa, ten odgrywa do naszego pomocnika, Isgrove jest już na skraju pola karnego, dośrodkowanie, tam główkę wygrywa Muriel. No i w minucie 49 Muriel kompletuje swoją kolejną bramkę już w Lidze Mistrzów i równocześnie daje nam bramkę numer 2 w tym spotkaniu, więc było 2-0, a 2 minuty później było już 3-0, bo Muriel strzelił kolejną bramkę po bardzo ładnym podaniu i rajdzie Shane'a Longa, więc było już 3-0, nic tutaj nie wskazywało na to, że jakiekolwiek punkty stracimy.
Minuta 89, rzut wolny z dosyć dobrej pozycji, do piłki podchodzi Grimaldo. Bardzo dobre uderzenie, jednak golkiper również dobrze tę piłkę obronił. No i jak widzimy w załączonej powtórce bramki tutaj absolutnie nie było, więc tak czy siak to spotkanie zakończy się wynikiem 3-0, więc kolejne 3 punkty notujemy w Lidze Mistrzów. No i ten odcinek był naprawdę bardzo udany, bo wygraliśmy dwa razy z Manchester United, wygraliśmy z Villarreal, więc komplet zwycięstw. Jeśli wam się ten odcinek podobał, dajcie kciuka w górę. No i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Mówi Goldzor. Na razie.